Nie ma nigdy wcale. Alpaki skaczą na polnej skale.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, mój dzionek dzisiaj zaczął się o 5 rano. Tak się obudziłam i już nie mogłam usnąć, więc postanowiłam ten czas jakoś tak dobrze spożytkować. Ugotowałam już obiad, ogarnęłam się, trochę popracowałam, trochę rzeczy tutaj przejrzałam. No i patrzę, to już ta godzina, że już się trzeba szykować do pracy, do wylotu. Dziewczyny też jak tu zeszłam, śmiać mi się chciało, bo się zastanawiałam, czy będą chciały jeść, czy spać. Ale powiem wam, że nie, żarełko wygrało. Najadły się, wysikały i poszło spać. I kukusinka. No ja sobie dzisiaj, moje drogie dziewczyny, wzięłam, nawet wyprasowałam długie spodnie. Ale kurczaki, nie wiem, czy zaraz się nie przebiorę. Wczoraj się ubrałam w krótkie i musiałam się przebrać, a dzisiaj chyba będzie na odwrót, bo... Gdzie patelnia? Nie ma patelni. Oh shit, no to dobra, weźmy inną. Chociaż na tej patelni to bardzo ryzykowna sprawa. Smażyć jojki. Czy nie smażyć jojki, tylko smażyć jojko sadzone. Bo to jest taka patelnia, której ja za grosz nie wierzę. Ale dobra. Boże. O Boże, jakie tu śpiące, maniutkie śpi. Taka żaba rozkraczona. Taka żaba rozkraczona, maniutka moja kochana. Ta da da da. A wiecie co, ja też jestem jakaś trąba bomba, bo ja mogłam. Nie no, ta patelnia to jest po prostu... Jezus. Już się kopci, widzicie? Czy nie widzicie? 6. Czekajcie, ja tu wbiję szybko to jajko. No nie, no czad, po prostu czad. Jakaś durnowata. Już śmierdzi.
Dobra, zaryzykujemy. Mówię, że wstałam wcześnie rano i już dawno mogłam was odpalić, ale jakoś tak nie zatrybiłam. Idę sobie zrobić teraz kanapki, a te jajka niech sobie tu pomału się smażą, bo powiem wam, że o rany Julek, naprawdę nie wiem, co z tego będzie. Nie wierzę tej patelni nic a nic. Nie kupujcie nigdy patelni Gerlach. Garki są super, patelnie to jest jakaś tragedia. A ja sobie trzy takie kupiłam. Boże, te włosy też jakieś do dupy. A ja mam dzisiaj tak ciężki piątek, znaczy bardzo zabiegany. Muszę tu, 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 tam. Jeszcze wieczorem się umówiłam na live'a. O panie, a jutro rano muszę bardzo wcześnie wstać, bo muszę pojechać jakieś 300 kilometrów w jedną stronę. Będę potrzebna jako kierownica, jako kierowiec. No i takie widzicie, buty ze cholewami. A wrócę i muszę jechać do pracy. Więc to nie tak, że sobota będzie wolna. A tak czekałam na ten weekend, że trochę odpocznę. A tu masz, babo, krokiety. Normalnie. Dobra, idę sobie chlebek zrobić i zaraz zobaczymy do tych jajek, bo coś mi się czuje, że dzisiaj może być bez jajek. Dobra, dziewczyny. Nawet nie było tragedii z przewróceniem tego jojka, o dziwo. No i dzisiaj standardzik, tylko dzisiaj jako podkład poszedł pasztet. Ten wczorajszy z bida krokietów, żeby go już trochę wykończyć. Rolada ustrzycka, bo tak w zasadzie to wyjadam, wykańczam. Jest. Wiecie co, ja po prostu już czuję się zmęczona, a gdzie to dalej? No ale nic. Tak jak właśnie często mówię, że ja jak biorę sobie takie kanapki z jajkiem sadzonym na wynos, to przewracam je jeszcze na chwilę, żeby tą drugą stronę żółtka ścięło, bo tak mi się wygodniej je, dzięki temu się nie ochlapię. <clears throat> A że ja jem w aucie po drodze, no to jakoś trzeba sobie radzić, ale jak jem w domu takie śniadanie, no to moi drodzy, wtedy żółtko koniecznie płynne. Koniecznie.
No i tak. Tu mamy. Słuchajcie, ja już jest godzina 8:30, już mam wszystkie kółka zamknięte, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Ale nie żeby specjalnie, broń Boże, no po prostu tak mi wyszedł aktywnie ten poranek, z czego się oczywiście bardzo, bardzo cieszę. Śniadanie mam, to mam. Rzeczy do pracy w aucie mam. Tabletku idę wziąć. I w zasadzie to tyle. Jeszcze muszę marchewkę pokroić dla chłopaków i będziemy ready. Posy moje ciołchy. Matusia śpi. Wie, Mati teraz tak pięknie wygląda, ja nie mogę się na nią napatrzeć po tej operacji. I w ogóle taki spadło troszkę z wagi, jak to stoi, to taka dostojna dziewczyna nowofunlandowa, że naprawdę. Bo kokosinek to taki trochę grubasek, taka kuleczka się zrobiła. No ale ona jeszcze w dalszym ciągu je 3 razy dziennie i finalnie je więcej jak Matylda. Prawda? A ty jesteś taka laska, właśnie cię chwalę. Mówię, że ty jesteś taka gwiazda, lasencjusz matki taki. No, ty to taka dama prawdziwa się zrobiłaś, prawda, Matuniu? Taka prawdziwa dama się zrobiłaś. No, moja damessa taka przepiękna. I kokolinka. I kokolinka. O Jezu, kokolinka ziewa, żeż pana. Co ty mi te spodnie tak wąchasz? Mam nadzieję, że mi tam nic nie kapło. O proszę, jak to normalnie solidarność jajników działa. Jak papę drą, to we dwie naraz. O Jezu, jak się zakurzyło z ciebie. Dziewczyny, ja niczym nie częstuję, nic nie mam. Idę się ogarniać dalej do joboty. Wiecie? Proszę, jakie poranne harce. Jakie poranne harce. Tylko uważajcie, żeby tutaj nie wyjść z drzwiami nigdzie. Dobra, dziewczyny. Uciekam. Zobaczcie, dziewczyny. Podróżnik matki. Takie coś i takie coś. Chciałam kupić borówki. No ale niestety nie było. Więc lecimy z czymś takim, bo musiałam wyjść z domu, nie czekając na obiad, bo nie mam czasu. Lecę, pędzę do apteki.
<coughs> Jezu, dziewczyny. Moje tempo przemieszczania się dzisiaj to jest po prostu jakiś Mission Impossible. Przed chwilą byłam dzisiaj byłam w Wałbrzychu, w Jeleniej i teraz wylądowałam w Kamiennej Górze, w Jeleniej Górze i powiem wam, już mam dość, tak mi się kawy chce, a to jeszcze piątek, to wiecie, ruch tych ludzi <laughs> wszędzie tyle. Tylko idę załatwić, co mam załatwić, wpadnę jeszcze do jakiegoś sklepu po takie małe, delikatne zakupy i uciekam do domu, jeszcze muszę się coś napić. Ostatnia marchewka mi została. O ironio losu. Alpa matka wpierdziela marchewki. Przy alpaki by mnie normalnie opluły za to, że im wyjadam. Kurczę, nawet ta woda jakaś ciepła. Ogarnę, co mam ogarnąć i jadę do domu na obiad. Jezu, ale to muszę znowu tak rano wstać. Makarena. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Nie ma wyjścia. Czekajcie, torebka. A co mi potrzebne? W zasadzie tylko torebka. Dobra. Lecimy, panie i panowie. Dotarłam do domu. Jest wieczór. I powiem wam, tak się w ogóle zastanawiam, gdzie mi ten dzień uciekł. No po prostu to jest jakieś niesamowite, jak ten czas leci. Słuchajcie, ja już teraz ta końcówka sierpnia to po prostu galopuje, to już nie leci. To już tak zaiwania, że to jest jakaś po prostu katastrofa. Czoma tu hasz jadłaś? O Jezu, jakie było dobre. O Jezu, jakie było dobre. Takie było pysne. Łomatko! To by też smakowało maleństwo. No to co, teraz by trzeba było iść na dwórek, prawda? Ty też na dwór chciałaś? No dokładki nie przewiduję. Nie ściąg. Patrzcie, widzicie jakie zołzy? Zołzy! No kocham, kocham te wielkie psiszko. Jedno i drugie, nie gryź mnie, ty normalnie. Hundzie jeden paskudny. Nie gryź. Już idę was puścić, chodźcie. Pam, pam. Przyjemność mam, ach mam. Słuchajcie, dzisiaj miałam taką sytuację w Biedronce. No może ktoś z was się już z tym spotkał. Ja w zasadzie tak pierwszy raz, bo przede mną stała Taka babcia, babinka, taka naprawdę babinka, wiecie. Miała koszyk, w koszyku miała zakupy z Biedronki, tam kilka rzeczy i miała drugą torbę tak wsadzoną w ten koszyk i tam miała zakupy z Dino. No i słuchajcie, babcia płaci, powyciągała wszystko. No i na kasie, jak kasjerka do niej hulnęła, że co to są za zakupy, dlaczego ona to w ogóle ma w koszyku i wiecie, i tak tego Japonga darła. Mówi, proszę mi pokazać paragon. I ta babcia wyciągnęła ten paragon i jej pokazuje. A ona, wiecie co, w tą torbę i tak wypatroszyła. Wszystkie rzeczy wyciągała, sprawdzała z tym paragonem. No powiem wam, że jakby to trafiło na mnie, to ja bym jej takiego bobu tam dała, że masakra. I tak szczerze powiedziawszy, to ja rozumiem, że oni są rozliczani z kradzieży i tak dalej. No ale kurde, z drugiej strony, tak rozejrzałam się po tym sklepie, to tam nie było ani żadnych szafek, żeby na przykład, no ta babcia przykładowo mogła sobie tą torbę gdzieś schować. Ani nic takiego, nie było też żadnej informacji. No chyba że nie zauważyłam, może była, ja nie widziałam, że wiecie, nie wnosimy zakupów z innego sklepu, czy coś takiego. No ale z drugiej strony też tak jechałam i sobie myślałam, mówię, kurczę, no te babcie to też, wiecie, tak już nie ubliżając nikomu, prawda? Ale te babcie to też potrafią być niezłe cwaniary. No ale fakt faktem, że dzisiaj tej kobieciny to mi się naprawdę szkoda zrobiło. Ona tak stała i tak strasznie przepraszała. Mówi, o Boże, ona nie wiedziała, ona bardzo przeprasza. I tak, Jezu, przepraszała chyba z 10 razy. I tak mi się bardzo nie podobało, bo wiecie, to można było powiedzieć inaczej. Można było powiedzieć spokojniej. Można było powiedzieć, wie pani co, no ja muszę zajrzeć do tej torby. Czekajcie, bo muszę tu deskę podłożyć. Ja muszę tu zajrzeć do torby, bo mnie z tego rozliczają. Czy jakoś tak, wiecie, łagodniej do takiej starszej osoby. Znaczy do starszej, do każdego, czy to byłoby do tej babci, czy na przykład do mnie. Bo jak ona by mi tak ruszyła z łapami do tej, zaczęła mi tak grzebać po torbie, to ja powiem wam inaczej. Jakby mi mąż tak przeszukiwał torebkę, tak jakby w ucho dostał, to by widział. Bardzo mi się to nie spodobało i powiem wam szczerze, że tak naprawdę to aż widziałam, że każdy tak zaglądał z niedowierzaniem. Ludzie szeptali między sobą, nikt się nie odezwał. Ale no my byśmy sobie tak, Alwin, chyba nie dali, co? Żeby nam tak tutaj strasznie zakupy sprawdzali. Zresztą co my mamy? My marchewkę tylko mamy, nic więcej. O Boże. My dzisiaj jesteśmy wszyscy już tak, słuchajcie, zmęczeni. Nawet widzę po tych zwierzakach, że też już mają dość. Tu jest Kluniu.
Gdzie Klunio? Klunio jest tu. A tu jest Klaksiu. Przepraszam, Klaksiu. Przepraszam, że ci kija pod nos podstawiam. A tam jest reszta ekipki. No, reszta ekipki. Śpijcie, śpijcie, leżcie, już naprawdę odpoczywamy wszyscy. Jest piątek, mój safirek taki kochany. Jest piątek. O, no, nareszcie, kochanie. Nie o, tylko nareszcie. My z Alwinem też się dzisiaj nadygaliśmy, napraczowaliśmy, prawda? Jezu Miku, dziękuję za buziaka. O Boże, jakiego toż tam czałuśnika. To wy sobie nie wyobrażacie. Teraz się wstydzisz? Rozumiem. Teraz się wstydzę, co? My już się ci tyle natuliliśmy. Czekaj, bo ci do oczka wejdzie. Leci szogun. Sogun przyleciał. Ty też chciałeś się do mnie pytulić? Ja do ciebie bardzo chętnie. Moja prywatna alpakoterapia. Powiem wam, że chwila u was i człowiek jakoś od razu już bardziej wypoczęty się czuje. Czekaj, bo ci tu muszę wyciągnąć. Boże, buziak znowu. No, dziękuję. Dziękuję, moje takie maniutkie, ale się odsunął. Ale się odsunął, mówisz, matko, łapy precz. Ale fajnie jest tak cieplutko. Teraz jest naprawdę super. Także ja muszę jutro wstać znowu o 5 rano, bo jutro mam nieplanowany, niespodziewany wyjazd. Właśnie muszę robić za kierowcę. Boże, a tu znowu siupy. A jeszcze chciałam ci umyć głowę. Czy coś. Matko Koko! Wariacie jeden! Panienki, nie mam do was siły. Ale widzę, że Mati... A, Mati ukradła! <laughs> Mati ukradła szczotkę, bo ona znowu podkosiła szczotkę do czyszczenia alpak. I Mati jej ukradła, ale ona jest tak szybka w ukradaniu z powrotem, że powiem wam, to jest prawo Kaliego. Jak kokolinka ukraść, to jest dobrze, ale jak kokolince zostanie ukradzione, to przestępstwo wymagające normalnie ścięcia łba natychmiast. Także kokolina ma swoje własne prawo, wiecie? A że Matylda się na to wszystko godzi, to ja wam powiem, że to jest po prostu pies nad psy. To jest tak anielska cierpliwość, że to nie macie normalnie pojęcia.
Zresztą ja czasem też się podziwiam i tak jak to wszystko obserwuję, to mówię, Matko Boska, drugiego takiego psa to ze świeczką szukać. I takiej rozrabiary drugiej, bo to się teraz tak zrównoważyło. Matylda taka spokojna, wiecie, grzeczna, ułożona. A Koko taki szajbus, że mój ty Panie Chryste, normalnie do jej wychowania powinni dorzucać jakieś hydroksyzynę czy coś, żeby... Dziewczyny! Dziewczyny! Gdzieś pies tak płacze strasznie. Dobra, moi drodzy, pięknie wam dziękuję za dzisiaj. Lecą! Szalone! Pięknie wam dziękuję za dzisiaj. Przepraszam, że tak krótko znowu, ale ostatnio coś z tym czasem, to ja wam powiem raczej z niedoczasem jest mi zapań brat jak z czasem. Co chciałam powiedzieć jeszcze? Co ja jeszcze wam miałam powiedzieć, że nie skłamać? Jutro filmu nie będzie. Już wiem to teraz, że go nie będzie. Chyba żebym miała chwilę i wrzucę wam któryś tam live z TikToka. Dla chętnych, kto będzie miał chwilkę, będzie chciał zobaczyć czy coś, to ja bardzo chętnie was zapraszam. Ale już teraz wiem, że to będzie dla mnie niewykonalne, bo niestety wrócę do domu, wyjdę rano i wrócę w nocy. I taki będzie finał tego wszystkiego. No chyba, że coś z drogi nagram, ale to wiecie, tylko w jedną stronę mogę nagrywać, bo później będę wracać autem, więc raczej się nie uda. Dziękuję wam pięknie, życzę wam cudownego, pogodnego weekendu w zasadzie, chyba przedostatniego, prawda? Przed szkołą, tak. Jezu, przedostatni, dziewczyny, czy wy to słyszycie? Czy ktoś ma tabletkę od zatrzymania lata? Czy ktoś ma taką dźwignię, przycisk, cokolwiek, żeby to lato zostało z nami na dłużej? Użyjcie tego, proszę, błagam, zaklinam. No i życzę wam tego przedostatniego weekendu. Nie chcę mi to przez gardło przejść, żeby był spokojny, bez nerwów, stresów, z piękną pogodą. Odpoczywajcie. Łapcie wiatr w żagle, bo to, jak to mówią, licho się czai znienacka i z 1 września na pewno nas dopadnie. Lecą! Lecą dziołchy! Matusia, gdzie zgubiłaś tego małego utracjusza? Cześć, pa!